Witam i pozdrawiam. Chwała Panu Jezusowi Chrystusowi i Bogu Ojcu. Robię to nagranie z myślą o osobach, które zmagają się z nałogiem, które są, tkwią w nałogu, chciałyby się, chciałyby się wyzwolić, a jest im ciężko i nie czują się na siłach, tak, nie czują się na siłach, żeby się za to zabrać. Chciałbym właśnie dla takich osób zrobić to nagranie, by przywrócić im, jak to się mówi, nadzieję, tak, czy nadzieję i wlać w ich serca, że albo i zachęcić do tego, żeby nie zwlekali, że można zacząć już, można zacząć już dziś, nie trzeba zwlekać i, i są na to, są na to sprawdzone metody. Ja jako człowiek wierzący, nawrócony oczywiście, podchodzę do tego z tej perspektywy, w oparciu o zasady, które, które czerpię z Biblii, nie z własnej, nie własne wymysły, nie własne tezy i tak dalej. Dlaczego uważam, że, dlaczego ktoś może zapytać, no dobrze, kim ty jesteś, tak, że, że możesz kogoś, że możesz komuś pomóc i tak dalej. Nie jestem żadnym psychoterapeutą, nie jestem żadnym psychologiem, tak, i, i tak jak mówię, podchodzę do tego w oparciu o zasady biblijne. I dlaczego uważam, że mogę pomóc? Po pierwsze, to nie uważam, że to ja mogę pomóc. Uważam, że to Bóg może pomóc. Pan Jezus Chrystus. Ja tylko mogę komuś pomóc w tym sensie, że po prostu wybrać, wybrać, wybrać z Biblii, z kwestii wiary, to, czego się nauczyłem przez lata, przez lata mojej wędrówki w wierze, odpowiednie, odpowiednie rzeczy, żeby pomóc zmienić myślenie, pomóc zmienić myślenie takiej, takiej osobie, przestawić myślenie, bo to jest, to jest nieodzowne, żeby, żeby to umożliwić. A jest to, jest to, wcale nie jest to takie trudne do wykonania, jest to możliwe i ja te rzeczy, o których będę mówił, to nie są jakieś teorie, bo to wszystko ja mam poparte z własnego doświadczenia, bo sam tkwiłem, sam tkwiłem w nałogach, w uzależnieniach różnych, byłem zniewolony przez niejedną rzecz i udało mi się z nich po kolei, po kolei udało mi się z nich wyzwolić dzięki za sprawą Boga, za sprawą Pana Jezusa Chrystusa, któremu zawsze, co zawsze na co zwracam uwagę i któremu to zawdzięczam. Tak? Tak więc to nie jest ze mnie, to nie jest ze mnie i to nie, nie pochodzi ode mnie. To, to czym się dzielę w tym nagraniu, to wszystko zawdzięczam Bogu, to pochodzi właśnie tak, to pochodzi z kwestii, które znajduję w Biblii, tak, z tego, czego się nauczyłem, z czego wyniosłem przez te lata. To chciałem zaznaczyć wyraźnie, żeby nikt nie, żeby nikomu się nie wydawało, że ja się czuję jakimś yy, jakimś guru czy coś w tym stylu. Absolutnie nie. To nie, to nie tak. Eee, tak więc od czego by tu zacząć? Jest tego sporo. Jest tego sporo. Tak więc no nie wiem, czy mi się uda na, w jednym takim filmiku krótkim chciałbym się zmieścić. Mm, aha, właśnie, to jeszcze, jeszcze tak, żeby, żeby może takie krótkie mm, na świadectwo, czy moich, e, tak, moich kwalifikacji w tej sprawie. E, ja byłem, ja jeszcze pięć, sześć, sześć, siedem lat temu, e, tak, to sam byłem uzależniony od e, palenia. E, w moim życiu był alkohol, nadużywałem alkoholu e, i to często i gęsto. Nie byłem, nie byłem alkoholikiem w tym sensie, że każdego dnia, dzień w dzień piłem i tak dalej, ale przy weekendach i tak przy różnych okazjach bardzo często, i bardzo często też miałem ciągi kilkudniowe, także alkohol był w moim życiu przez wiele, wiele lat i to była nieodzowna część mojego życia. Nawet gdy później wiele, wielokrotnie sobie mówiłem, że kończę z tym, to e, e, nigdy to, nigdy to no nie mogłem tego zrealizować do czasu, do czasu mojego nawrócenia, upamiętania się i e, kiedy Bóg, kiedy Bóg dał mi siłę. Więc tak, to był alkohol. Później e, tkwiłem w narkotykach przez, e, też przez znaczną część swojego życia. Była marihuana, e, później były, było ekstazy w moim życiu, była amfetamina. E, I no dosyć, dosyć mocno się w to wciągnąłem, uzależniłem się, uzależniłem się od amfetaminy przede wszystkim. E, dość, dość, to był okres taki około powiedzmy dwóch lat, e, tak, to no, do tego dochodziła ta marihuana, też, też tabletki ekstazy, co wykańczało, wykańczało mój organizm do tego stopnia, że właśnie jakimś, na jakimś przeciągu dwóch, trzech lat to straciłem dwadzieścia kilo ze swojej wagi i przy moim wzroście, ja nie jestem wysoki, to, to było, to było dużo, to było bardzo dużo, także wisiały na mnie, jak to się mówi, ciuchy, moje własne ciuchy na mnie wisiały. Później dalej, jak w życiu, jak w większości chyba ludzi, w moim życiu była pornografia i to była też wielka część mojego życia. Byłem właśnie uzależniony od pornografii. Z pornografią każdy wie, co się wiąże, tak? Pożądliwość ciała, masturbacja i takie rzeczy, tego rzeczy. W ogóle umysł jest, tak, przesiąknięty umysł, gdy człowiek spędza czas przy pornografii, to po prostu no, to siedzi w umyśle, tak, i czy myśli człowieka ciągle powraca do tego, także była pornografia i to nie jest łatwo się z tego wykaraskać. Ja o tym dobrze wiem na swoim przykładzie i, i wiem, że, wiem, że sporo też wierzących ludzi, którzy są wierzący, którzy uważają się za nawróconych, tak, czy za nowo nawróconych, nie mogą się uporać z tym problemem. Tak więc nawet i być może takie osoby mogą z tego, będą, jeśli ktoś obejrzy, może, może dla siebie coś wyciągnąć. Dalej, hazard był w moim życiu. Poker, był to poker, głównie online i no, zakłady bukmacherskie.
To była też długa część mojego życia, byłem od tego uzależniony, bez tego, nie potrafiłem bez tego żyć. Później no tak się wciągłem w poker, że po prostu nakupiłem sobie literatury, chciałem podejść do tego bardzo poważnie i zainwestowałem w to mnóstwo czasu, energii, wysiłku. Ja nie chciałem sobie po prostu grać, ja chciałem zostać graczem wygrywającym i chciałem, planowałem, że jak mi się to uda zrobić, to, to będzie źródłem mojego utrzymania. No i przez długi czas mi tam wychodziłem na, na zero, czy tam jakieś małe, małe miałem straty, aż pewnego w końcu, no w końcu ta moja nauka, godziny zainwestowane w to chyba zaczęły, zaczęły przynosić efekty. W końcu zacząłem tam od małych wygranych. No i pewnego razu udało mi się po kilkugodzinnej grze wygrać turniej na kilka, yy, yy, kilka tysięcy osób i tam chyba nagroda, o ile dobrze pamiętam, to było około tysiąca dolarów wygrałem, czyli w kilka godzin wygrałem tysiąc dolarów. No i to był taki przypływ euforii wtedy, tak więc i w tym punkcie ja niedługo później, niedługo właśnie, niedługo po tym yy, yy, zaprzestałem, yy, no, uporałem się z tym. I to w takim momencie właśnie, co jest ciekawe, w takim momencie mi się udało, gdzie mm, bez Boga, bez, bez tego nawrócenia nie wierzę, że, nie wierzę, żeby, żeby to nastąpiło, bo tylko i wyłącznie odszedłem od, od pokera i od hazardu ze względu, ze względu na, na kwestię wiary, na to, że, że zdałem sobie sprawę, wiedziałem, że Bogu się to nie podoba i jako, jako osoba nawrócona, jako człowiek nawrócony nie mogłem dawać takiego świadectwa o Panu Jezusie Chrystusie, bo to było nie do pomyślenia. W końcu to do mnie dotarło. No i tak, i po latach także, także yy, dzięki Bogu wyzwoliłem się z hazardu i z pokera. Dalej, to były no, później takie jeszcze rzeczy jak takie ludzkie przywary, tak, na przykład jak szukanie uznania w oczach ludzi, tak, to, to jest bardzo powszechne. To jest bardzo powszechne, ludzie, wynika z jakiegoś zakompleksienia, tak, i każdy by się chciał być czuć doceniony i niestety i często właśnie szukamy, tak, yy, nie jesteśmy sobą, tak, udajemy kogoś innego, człowiek pozuje i przez to na przykład kłamliwość, tak, yy, zakrada się yy, jakieś wymyślanie na przykład historii. Ja potrafiłem też wymyślać jakieś historie, zwłaszcza właśnie w połączeniu z alkoholem to było, gdy sobie podpiłem i tak dalej. Czasami później takie jakieś bzdurne rzeczy gdzieś człowiek potrafił nagadać, że później po prostu no, no już się wstydzi, jak wyczeźwiał, doszedł do siebie, opamiętał, to się człowiek tego wstydził. Także to jest taka, takie kilka podstawowych rzeczy i to są, to nie jest łatwo się wyzwolić. Wielu ludzi nie, nie jest w stanie się wyzwolić od alkoholu czy narkotyków. Od pornografii jest bardzo ciężko się wyzwolić. To jest znaczna część, wielu, wielu ludzi zostało tym, wielu ludzi zostało tym, od tego uzależnionych. Teraz jest internet i tak dalej. Także i no mi się udało, mi się udało, dzięki Bogu, mi się udało, dzięki Bogu. Nie, nie, oczywiście nie, nie, że to ja jestem taki, taki geniusz i tak dalej. Dlatego także mam trochę doświadczenia, mam trochę doświadczenia, mam trochę doświadczenia w wierze i wiem, na czym się opieram. To nie są, to nie są jakieś, jakieś teorie tak wyczytane z, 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 po prostu z podręczników, czy tam z Biblii, niczym nie poparte. Ja mam to wszystko poparte Wiem, że to działa, wiem, że te zasady działają i dlatego dzielę się tym z innymi. Teraz jeszcze w tym czasie, w którym żyjemy, sytuacja, która się obecnie dzieje na świecie, tak, tak cała kwarantanna i tak dalej. No ja z perspektywy wierzącego, mówię, to jest kolejny dla mnie znak, że zbliżamy się, żyjemy w czasach ostatecznych. To jest potwierdzenie tego, bo ta sytuacja teraz to tworzy światowy kryzys i także przybliża nas, nie będę się teraz w to zagłębiał, ale dobrze jest takie w tej, w tej sytuacji zbliżyć się do Boga i to jest dobry, dobry czas też na nawrócenie się. Zawsze jest dobry czas na nawrócenie się, ale no ale teraz to już yy, tym bardziej, że tak powiem. I właśnie. Yy, także dlaczego ja tak mówię o Bogu może? Dlaczego ja tak mówię o Bogu i dlaczego ja tak polegam na Bogu? No bo, <laughs> bo jestem pewien, że to działa. Yy, Podziałało w moim życiu nieraz, właśnie wielokrotnie. I, i nie było łatwo, nie było mi łatwo, ale właśnie dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, dla Pana Jezusa nie ma rzeczy niemożliwych. I przy, ja się wszystkiego musiałem nauczyć, jak to powiem, te kwestie wiary, ja też tego nie znałem, ja dochodziłem do tego sam, studiując Słowo Boże, tak, yy, wiadomo, człowiek od razu wszystkiego nie przyswoi, popełniałem błędy, tak, upadałem, popełniałem błędy, yy, no dzięki Bogu, Bóg obdarzył mnie wytrwałością też i to właśnie wytrwałość jest kluczem do sukcesu, to nawet wszyscy sportowcy yy, mówią, że wytrwałość jest yy, tak, więcej warta niż sam talent. Tak więc właśnie, ja nie jestem jakiś super utalentowany, yy, nie byłem i nie jestem jakimś, yy, jakimś ewenementem. Byłem zwykłym człowiekiem, tak, byłem zwykłym człowiekiem pokonanym przez, przez te wszystkie rzeczy i wiem, wiele przeszedłem też, to, to była walka, tak, to jest walka, to, to nie jest, to nie zawsze jest łatwe. Czasami, czasami owszem, jest wielu wierzących, którzy powiedzą, że on się pomodlił, on się pomodlił, on uwierzył i od tak mu coś odeszło, Bóg mu odjął, na przykład palenie, czy, czy różne rzeczy bywa. Ale zazwyczaj jest tak, że nie wszystko mu odeszło. Zazwyczaj jest, zazwyczaj owszem, owszem, jedna rzecz odejdzie, czy druga rzecz może odejść od tak, ale zazwyczaj, zazwyczaj różni ludzie zmagają się z różnymi rzeczami i coś zostanie na przykład, tak? Nie wszystko odchodzi od tak, od zaraz i później jest ta, później jest ta, właśnie jest ten czas próby, że tak powiem, wytrwałości, wiary. I tutaj, tutaj jest klucz do sukcesu. Tutaj jest klucz do sukcesu.